Czyste powietrze ma takie kluczowe znaczenie dla tych wód powierzchniowych, a także wód gruntowych, jakie mamy dookoła siebie. Myślę tutaj o zanieczyszczonym powietrzu, jeżeli chodzi o spalanie jakichś niewłaściwych rzeczy typu plastików albo czegoś, co trafia właśnie z zanieczyszczenia przemysłowego do powietrza, to z powrotem w obiegu jak gdyby wody w przyrodzie trafia do gleby. Powstaje zanieczyszczenie takie powierzchniowe gleby tego, co jest w naszych uprawach, co jemy, co spożywamy. Działania na rzecz czystego powietrza są inwestycją w ochronę zasobów wodnych. My w naszej firmie pobieramy wody właśnie powierzchniowe dla mieszkańców Zielonej Góry do uzdatniania. Jest to rzeka Obrzyca, mamy ujęcie powierzchniowe w miejscowości Sadowa. To jest prawostronny dopływ Odry. To ujęcie jest typowym ujęciem rzecznym, gdzie mamy kompory czerpalne i stamtąd woda jest pobierana, tłoczona magistralami do stacji uzdatniania wody w Zawadzie. No, u nas w kontekście naszej firmy zdarza się też, że spotykamy się z nielegalnym odprowadzaniem zanieczyszczeń ze zbiorników, z szamb, które jeszcze istnieją na niektórych terenach. Są to nieszczelne szamba, dlatego tak ważne jest funkcjonowanie w zamkniętym systemie kanalizacji, który jest szczelny i odprowadza ścieki na oczyszczalnie i nie ulegają skażeniu właśnie wody gruntowe, wody powierzchniowe. Czyste powietrze ma kluczowe znaczenie dla jakości wód powierzchniowych, jakie istnieją. To jest taki naturalny filtr w przyrodzie, ponieważ para wodna, która się skrapla w powietrzu, ona się łączy, kondensuje z cząsteczkami powietrza i w opadach powraca z powrotem na ziemię. Jako tako ta nasza woda powierzchniowa nie ma długiego kontaktu z powietrzem, więc tutaj nie zachodzi taka bezpośrednia relacja, ale możemy ogólnie powiedzieć, że właśnie na pewno jakość powietrza ma wpływ na wody powierzchniowe. To ujęcie w miejscowości Sadowej znajduje się w pięknych okolicznościach przyrody, bo tam jest bardzo zielono, łąki, natura. Nie jest to żadna strefa przemysłowa obarczona jakimiś takimi zanieczyszczeniami powietrza właśnie typowo związanego z przemysłem. Więc tutaj mamy naprawdę powód do dumy, do zadowolenia, bo ta woda nie ma takiego zagrożenia ze środowiska skażonego. Myślę, że takim zagrożeniem mogą być na przykład kwaśne deszcze i opady, które mogą zanieczyszczać zbiorniki powierzchniowe.
Tutaj to się przekłada w jakość powietrza, które istnieje w atmosferze. Myślę, że odpowiednie pH, odpowiednie natlenienie wód powierzchniowych i to się przekłada właśnie na ekosystemy wodne. To taki system sprzężony, powietrze i woda, naturalne żywioły, więc takie działania, które mają profilaktykę, edukację, takie działania wpływające na jakość przyrody muszą być ze sobą powiązane właśnie w kontekście tego, w jakim stanie mamy nasze powietrze, co do niego wprowadzamy, jak korzystamy ze środowiska, bo powiedziałabym, że woda i powietrze są to naczynia powiązane, sprzężone i te jakość czystego powietrza na pewno wpływa na jakość systemów wodnych i to środowisko wodne również wpływa na oczyszczanie się powietrza. Takie działania związane z ochroną środowiska, które mogłyby się przyczynić tutaj do poprawy jakości środowiska i ochrony powietrza, i ochrony zbiorników wodnych, to mogą być takie różne akcje, jak gdyby mobilizujące mieszkańców, młodzież do sprzątania, uprzątnięcia tych terenów zanieczyszczonych. Kiedy widzimy, że gdzieś jakieś zbiorniki mają dookoła dużo śmieci, to wszystko trafia do przyrody, to fajnie jakby były takie akcje organizowane w szkołach, gdzie można by było uprzątnąć ten zanieczyszczony teren. My ze swojej strony jako wodociągi prowadzimy taką kampanię społeczną mówiącą o piciu wody z kranu i do tego zachęcamy, żeby zminimalizować plastik w przyrodzie. Woda z kranu jest naturalnie, ma naturalną temperaturę, jest bezpieczna, badana, zawsze świeża, nie taka jak stagnująca w tych plastikach i na pewno dużo ekonomiczniejsza w użyciu, dlatego tutaj zachęcamy do picia zdrowej wody bezpośrednio z sieci wodociągowej. Możemy się pochwalić, że nasze miasto w rankingu i w skali kraju jest miastem czystym pod względem powietrza. My tutaj nie mamy przemysłu, który w jakikolwiek sposób znacząco wpływałby na jakość tego powietrza, co się potem przełożyłoby na jakieś kwaśne deszcze, które skażałyby nasze środowisko. Bądźmy wszyscy czujni. Myślę, że dookoła sąsiedzi, gdyby były jakieś niepokojące zdarzenia, to warto zawsze to sygnalizować, bo takie skażenie środowiska, czy ściekiem, czy jakimiś, nie wiem, olejami lub innymi chemicznymi rzeczami, na pewno będą miały potem bardzo duże znaczenie dla tego środowiska. One są trudne do oczyszczenia, do neutralizacji. Także bądźmy czujni, co się dzieje dookoła nas, ale też sami dbajmy o to, żeby środowisko, w którym jesteśmy, było czyste.